A Ula na środku stała i tylko tak pyk, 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 pyk.
I on mówi do mnie tak, Uluś, jaka ty jesteś piękna. A ja mówię, ale tak, tak, ja tak bez makijażu. A on mówi, ja nie mam okularów.
<laughs> Schabowe w panierce i beza. I wiesz, no i leci.
Halo, halo.
Halo, halo, halo.
<laughs> Halo.
Miau, miau.
Słuchajcie, ja, ja strasznie się cieszę, kochani, bo mam cudownego gościa.
<laughs>
Ja naprawdę Iwonkę Pavlović ubóstwiam. Ubóstwiam za wszystko, co zrobiła, co robi i na pewno co będzie robiła jeszcze w przyszłości, bo jeszcze ma bardzo dużo do powiedzenia. I bardzo się cieszę, że ją tutaj spotkałam. Jesteśmy na Zanzibarze. Ale czasami się tam wylegujemy, ale w ogóle generalnie tu pracujemy, nie?
Oczywiście.
Oczywiście.
<laughs> Pracujemy w przepięknych okolicznościach przyrody.
Dawaj, dawaj, opowiadaj. Opo- opowiadaj, co tu robisz?
Słuchajcie, tak ładnie mnie Ula przedstawiła, że właściwie wcale nie chciałam zabierać głosu. Uf, no tak, chciałam taką laurkę, wiesz, o, o sobie.
Chciałaś dalej, żebym... żebym... Kontynuować. To jeszcze, jeszcze ci się dostanie.
To jeszcze, jeszcze będzie kiedyś, tak. Słuchajcie, najpierw ja o sobie, a Ula o sobie powie. Ja jestem na Zanzibarze, w PiliPili, u Wojtka na Zanzibarze. I wyobraźcie sobie, ja też, <laughs> i wyobraźcie sobie, że uczę tutaj tańczyć.
Ja też. No to rewelacja.
Już nie ma nic piękniejszego. Robię to, co kocham. Robię w tak pięknym miejscu. Jeszcze z energią cudowną Polaków, którzy tu przyjeżdżają, żeby właśnie, wiesz, pouśmiechać się do siebie, poprzytulać, potańczyć.
Słuchaj,
Cudo.
cudownie. Muszę ci powiedzieć, że wczoraj ciebie obserwowałam, widziałam cię, jak właśnie prowadzisz te zajęcia. I ja byłam zauroczona naprawdę, dlatego że ty w taki, w taki sympatyczny, miły, ciepły, dobry, taki i taki <laughs> prosty sposób prowadzisz te zajęcia, w taki nieskomplikowany. Oni wszystko rozumieją, co mówisz do nich, powtarzają te kroki i tak starają się ciebie naśladować, bo ty masz po prostu, wiesz, no wiadomo, że ty nawet jak, jak cię obserwuję, jak ty chodzisz, jak ty idziesz, no to wiesz, no to jest no, ty, jak, jak chcę, na przykład Edyta Górniak w tym The Voice of Poland, jak żeśmy razem były, zresztą pozdrawiam Edytko, kocham cię, tak, i ona mówi, Ula, nie garb się.
Taka prosta trochę, co? <laughs> Pozdrawiamy oczywiście.
I tak sobie myślę, kurczę blade, to teraz jest taki moment, kiedy, kiedy powinna właśnie się ciebie wpatrzeć.
Od razu. Ale to słuchaj, wiesz, ja nie pomyślałam sobie, że ja ci mogę zwracać uwagę. To, bo my tutaj, słuchajcie, razem sobie mieszkamy.
No coś ty.
Jak tylko będzie Ula szła, to ja, wiesz, w plec powiem, Ulu, wyprostuj się.
<laughs> Pewnie.
<laughs> Ale wiesz co, a propos tych zajęć właśnie, ja wiesz co, Mam też tutaj czas na to, żeby sobie, wiesz, rozmyślać, wejść w siebie.
Powiedz mi. Tak, dawaj. No o, mów, mów, mów.
Ty wiesz, że jak ja rozpoczynam zajęcia, to w ogóle to jest Iwona jeszcze inna. Iwona, do której w ogóle nie wejdziesz wtedy. Ja wtedy, ja jestem muzyka, ludzie i to, co powiedziałaś, nie znoszę utrudniania życia ludziom. Dlatego moje zajęcia, szczególnie tu, gdzie są wakacje, gdzie jest, jest urlop, gdzie nikt nie chce myśleć, gdzie ludzie chcą mieć, wiesz, czyste głowy, ja robię w taki sposób, prowadzę te zajęcia, żeby to było łatwe, lekkie, przyjemne, mało tego, żeby wszyscy zatańczyli, a nie, że ktoś wychodzi z zajęć i mówi, nie dałem rady.
Nie no, pięknie.
Dlatego jest super.
<clears throat> To jest właśnie mistrzostwo świata w twoim wykonaniu. Ale muszę ci powiedzieć, że ja tak, obserwowałam cię oczywiście w Tańcu z Gwiazdami, jak ty tam ju, jurorujesz, bo to mnie też bardzo ciekawiło, wiesz, bo ja tam, bo ty już w tym, w, jeśli chodzi o sędziowanie, to masz piękne doświadczenie, to już wiem, nawet sędziowałaś turnieje międzynarodowe i tak dalej, także ty masz w tym, już wiesz, tak, wie, wiesz dokładnie.
Mhm. Doświadczenie takie, tak, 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 tak.
A mnie to, wiesz, to była dla mnie nowość. Najpierw y, Bitwa na głosy, aczkolwiek to nie było jurorowanie, ale The Voice Senior i potem The Voice of Poland. I tak myślę sobie, ja muszę obserwować właśnie, jak to się dzieje, że y, kobiety szczególnie, bo ja ciebie ob- o, obserwowałam i Beatę Tyszkiewicz, ale właśnie, jak to, czy zaczynając na przykład jurorowanie w, ta, w tym programie, czy w innym, bo nie tylko w tym, y, czy miałaś tremę, czy się bałaś czegoś, czy to, czy to było dla ciebie wyzwaniem, czy, czy powiedziałaś sobie, a ja się na tym znam i ja wiem, kto dobrze tańczy, a kto źle.
Mhm. Mieszanka. Bo wiesz, ja z jednej strony czuję, że jestem profesjonalistką, ja wiem, co ja mówię, ja się na tym znam. Więc nie jest dla mnie problem z tego punktu widzenia.
Tak, wiem.
Natomiast jest to program rozrywkowy. Mało tego, Taniec z Gwiazdami to program na żywo. Więc to, co powiesz, to leci. Już nic nie można, wiesz, cofnąć.
O, to, to jest, <coughs> to jest najgorsze.
Nie ma możliwości.
To jest
Więc wiesz co, że to jest szesnasty rok już mój w programie Taniec z Gwiazdami, wyobraź sobie.
wow, wow.
I powiem ci tak, wiem, że to trudno uwierzyć. Za każdym razem mam tremę. Ja za każdym razem przed, w ogóle nie ma mowy, mój menadżer wie, że ja jestem sama, wiesz, w garderobie, ja muszę się skupić, ja sobie przypominam, ja mam zeszyt, który prowadzę z różnymi technicznymi, wiesz, rzeczami, sprawami, wszystko cały czas zapisuję, zapisuję. Szukam na przykład śmiesznych powiedzonek jakichś, to wszystko piszę, piszę, piszę i potem, wiesz, jak już tam idę, czasami, wiesz, z jakiejś półeczki sobie coś zdejmę, ale uwierz mi, że za każdym razem siadam i taka jestem, wiesz, gotowa.
Aha.
Startujemy, jestem w boksie. Nie jest tak, że ja, wiesz, a co wy mi tutaj będziecie tam, wiesz, mówić, ja tutaj już odcinam kupony.
<laughs>
Nie odcinam, ale myślę, że to jest, na początku to była taka troszeczkę Trema innego rodzaju. Teraz jest to taka trema pewności siebie, ale taka trema, żeby, wiesz, za każdym razem mówię sobie, patrz w lustro, bądź rzetelnym sędzią, nie czaruj. No, chcę sobie spojrzeć w lustro po ocenie. Nawet jeżeli ta ocena wydaje się komuś krzywdząca, to ja chcę, żeby on wiedział, że moja była bardzo, bardzo świadoma.
Wiesz co? No to, to rzeczywiście pięknie to wszystko określiłaś, natomiast ja, y, ja miałam y, szczególnie The Voice of Poland, bo The, y, The Voice Senior to, to była troszeczkę inna bajka, ponieważ to, wiesz, to lżejsze było i wiesz, i, i nawet jeżeli się popełniło jakąś, jakiś błąd tam de, drobny, to, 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 to nie bolało tak bardzo.
Troszkę lżejsze pewnie, nie? No właśnie. <laughs> O tak.
Natomiast ci młodzi ludzie, którzy dla nich to jest kwestia życia i śmierci.
I na tobie taka odpowiedzialność jest, prawda, że czy na pewno, czy ja wybiorę, czy tak, ja wierzę, wiem.
O Boże, ja, ja tak, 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 bo, bo, bo były takie sytuacje, kiedy ktoś zaśpiewał, nie? I, i to, to było z, bodajże z Michałem Szpakiem, że on poprosił y, y, jednego uczestnika, który zaśpiewał dobrze, ale widać było, że po prostu jest steroryzowany tremą, ale na maksa.
Tak.
I wtedy Michał powiedział, a wiesz co? Teraz zamknij oczy i zaśpiewaj coś od serca, a cappella, bez zespołu.
Mhm.
Tak i wyobraź sobie, że nikogo tutaj nie ma. Zaśpiewaj to dla siebie.
No to najpiękniejsze.
Wiesz, i ten człowiek, ten uczestnik, który przed chwilą zaśpiewał, no, ok, dobrze, ale po prostu tak zaśpiewał a cappella, że nam buty spadły.
Yy, z umiejętnościami, ale tak, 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 tak. Tak.
I widzisz, i to jest taki moment, kiedy, kiedy ja się, ja się tego bardzo boję, że tak naprawdę,
Żeby nie stracić tego talentu, prawda, że on będzie miał akurat tremę w danym momencie.
oczywiście, dokładnie, dokładnie. I jak tu poznać się na tym?
Tylko wiesz, tak, tylko z drugiej strony, wiesz, życie jest okrutne. No albo teraz, albo nie. Wiesz, nie ma tak.
No tak, no, no.
Oczywiście czasami są dwie szanse i trzy, i pięć, i sto szans, ale wiesz, to jest tak, jak ja pamiętam, miałam turnieje tańca swoje.
<laughs> No, no oczywiście.
No mogłam być tego dnia, wiesz, w szczytowej formie, ale mogłam jej nie mieć. Trudno. Turniej jest turniejem, bang, bang, oceny, koniec. To jest trochę życiem, więc nie można, wiesz, nie możesz brać na swoje barki, wiesz, całości, aczkolwiek odpowiedzialność, to co mówiłaś, oczywiście rzetelność chyba taką swoją zawodową, prawda, że znasz się na tym i postaram się wykonać to jak najlepiej.
Oczy, masz rację. Jest. Oczywiście. Jak najlepiej. Powiedz mi teraz, Iwonko, tak.
Mhm.
Jak to jest, że ty tak zjawiskowo pięknie wyglądasz? Ja ciebie cały czas obserwuję, naprawdę, bo ja lubię piękne kobiety. Lubię, bo tutaj jest też Klaudia. Jest też, w ogóle, wiesz, to piękna.
Och tak, o jaka cudna, cudo.
Ale słuchaj, ciebie obserwuję i myślę sobie, kurczę blade, jak, jaka ta Iwonka jest piękna. I ja ciebie obserwowałam też na korcie tenisowym. I myślę sobie, <laughs> <laughs> Pamiętasz?
Ha, ha, ha. <laughs> Bo to, że ty grasz, to już wszyscy wiedzą, ale to, że ja, przepraszam bardzo, nawet nie wiem, jak mogę powiedzieć gram. Ja tak pykam trochę, słuchajcie, ja tak pykam.
<laughs> Nie, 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 nie. O, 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 o. Nie, ale...
<laughs> Ula, słuchajcie, jak Ula gra. Powiem wam tak, teraz nie dam jej dojść do głosu. E, Ula jest po prostu inteligentna, słuchajcie.
Dobra, okej, mów.
I tutaj, co by nie mówić o jej <laughs> technice grania, to, to jest jedno, tam ręka, doświadczenie, wszystko.
Tak jest.
Natomiast clever tak zwane i po prostu ja pamiętam, słuchajcie, jakiś pierwszy <laughs> nasz turniej, ja w ogóle początkująca, słuchajcie, ja po jakimś tam, wiesz, jednej rundce małej myślałam, że wyzionę ducha, a Ula na środku stała i tylko tak pyk, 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 a ja z lewej w prawo, z lewej w prawo, ale ja tobie na środek oczywiście, bo wiesz, zero pomyślunku.
Oczywiście. Ja pamiętam, pamiętam. Pamiętam, zalewała się potem. Tak. <laughs> Tak.
Także, no ale wiesz, to grasz po prostu, no to jest to.
Ale, ale muszę wam powiedzieć, że był taki moment, kiedy naprawdę Iwonka się spięła w piękny sposób, naprawdę.
Troszeczkę, troszeczkę.
I ja, tak, tak, i wygrała ze mną. Także jest, jesteś niezwykłym talentem.
Raz. Ale wiesz co?
Ale wróćmy.
Nie, mogło tak, ja już wiem, co mogło nastąpić.
Tak, tak.
Moja taka, wiesz, szczytowa forma spotkała się z twoją słabszą. To był ten moment, ta sekunda, ten dzień. Ale i tak się cieszę.
Whatever you say.
<laughs>
Whatever you say. Ale wróćmy do pytania. Co robisz, że tak pięknie wyglądasz, powiedz mi, bo... Ale ja ci powiem, nie, nie, ja, a, ale jedno, jedno zauważyłam u ciebie, że ty jesteś y, po prostu zjawiskowo cały czas uśmiechnięta.
Ulciu, troszkę mnie zawstydzasz teraz.
Ja ciebie nie widziałam tutaj, żebyś miała jakąś zatroskaną minę, albo byś, byś była, wiesz. Jedynie co widziałam, że czasami patrzysz w komórkę, ale to każdy, nie?
Mhm, ale to każdy teraz.
To wtedy jesteś skupiona, ale tak rozmawiasz, jesteś radosna, wiesz, <clears throat> ludzie cię bardzo szanują i lubią, przede wszystkim cię lubią, bo ty jesteś, masz bardzo dobrą energię.
<laughs>
Ale powiedz mi, co ty robisz, że tak pięknie wyglądasz?
Wiesz co, Uludziu, no pewnie, że wiesz, tak jak wszystkie kobiety, coś tam sobie, wiesz, i kosmetycznie, i dbam o wszystko. Natomiast myślę, że y, to jest to, ty masz to podobnie, no bo masz Bogusia, ja mam Wojtka. Y, szczęście.
No tak, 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 tak.
Naprawdę, Ula, i tego mi nikt nie powie. Szczęśliwa kobieta ma uśmiechnięte oczy, szczęśliwa kobieta ma uśmiechniętą twarz, szczęśliwa kobieta jest pogodna. Co nie znaczy, że nie mam dni, wiesz, takich y, smutniejszych, może nawet nie smutniejszych, takich, ja nazywam to dni na trampoliny. Wiesz, jak ja je nazywam? Dni na trampolinę.
O!
Bo czasami w tym naszym biegu, bo ty też taka jesteś, działamy, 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 no ale skądś trzeba tą, wiesz, baterię wziąć na te działania.
<clears throat> Tak, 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 tak. Oczywiście, oczywiście.
I mam takie dni, które ja muszę się zebrać, jestem wtedy może trochę nawet smutniejsza w sobie, ale to jest dzień, od którego się odbiję, czyli to jest moja trampolina, że już następny dzień jestem znowu radosna. No i to szczęście, uśmiech, wiesz, mam, mam fajną w ogóle rodzinę całą swoją, super faceta przy sobie, no naprawdę, wiesz, Wojtek, mało tego, to, że on jest super, to jest jedno, słuchaj, bo plotkujemy o Wojtku teraz.
Halo, halo, tak, tak.
To, że on jest super, to jest jedno.
Nikomu nie mówcie w razie czego.
Nic nie mówcie.
To jest, ym, i ty sama wiesz, że to jest bardzo ważne. Facet, który o, e, rozśmiesza kobietę codziennie.
Słuchajcie, wczoraj myśmy, dam ci, da, skarb.
Skarb, koniec, kropka. Tak jest.
Wczoraj z Bogusiem leżymy sobie w łóżku, mamy komputer i y, oglądamy, bo on nie widział filmu, w którym ja gram, z siebie, zos- jak zostać gwiazdą.
Ja też jeszcze nie, ale zobaczymy.
I słuchaj, jego komentarze, to po prostu ja, ja, ja po prostu płakałam ze śmiechu.
Płakałaś ze śmiechu. <laughs>
Naprawdę, bo to, co powiedziałeś przed chwilą, dowcip, poczucie humoru.
Jakaś czasami takie jedno słówko, jakaś mała puentka, jakiś taki drobiazg, wiesz, e, czasami takie, wiesz, pyk, e, b- przytulasek czy coś, no takie, wiesz, to są rzeczy, które nawet trudno opowiedzieć.
Cudownie. Tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. Tak.
Oczywiście, jak coś się zdarzy bardzo, to opowiesz taką anegdotę. Natomiast to są takie drobiazgi.
Oczywiście.
No i proszę cię, no jak, wiesz, jak e, nie, nie budzić się rano cudownie, jak leżysz, wiesz, obok faceta z jakimiś śpiochami, ze wszystkim, on ci patrzy w twarz rano, budzi się, otwierasz oczy, on mówi: Iwcia, jaka ty jesteś piękna.
Dokładnie.
No hello, prawda?
Słuchaj, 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 Boguś to samo. <laughs> Ale uważaj, ale uważaj, tak, tak, ale, ale, ale a, a propos tego śpiocha, to tak, to, i to było niedawno.
Nam się udało, ale słuchajcie, tylko na razie dwóch, Boguś i Wojtek, więcej takich nie ma.
Boguś tak wstaje i, i właśnie ja otwieram oczy i on mówi do mnie tak: Uluś, jaka ty jesteś piękna. A ja mówię, ale tak, tak, ja tak bez makijażu. A on mówi, ja nie mam okularów. <laughs>
<laughs> I dobrze, i dobrze, ale rzeczywiście tak, no mówisz, to i taki mężczyzna, który jest przy kobiecie, wiesz, że my jesteśmy, ja myślę, że Ulu, pod tym względem jesteśmy podobne, że my jesteśmy takie też Zosie Samosie, że umiemy sobie same ładnie żyć, e, nie potrzebujesz mieć sto osób w koło, tak, i nie musisz mieć go, e, trzymać się, wiesz, e, za rączkę, natomiast uzupełnienie.
Teraz wiesz, a jak cudowny, cudowny. Nie jesteśmy uzależnione od facetów. Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Że to jest, o, piękne, piękne.
Jak on jest, to jest po prostu, myślę, że ja jemu daję, wiesz, moją radość, a on daje mi swoją. Także no tak po prostu.
Wspaniale, naprawdę także mamy, mamy receptę na to, żeby być szczęśliwą. Po, po, po prostu trzeba znaleźć odpowiedniego faceta.
Tak.
A i nie jest łatwo, <clears throat> ale
No tak, a jak ktoś powie, że nie ma faceta, to trzeba szukać szczęścia w sobie i powiem ci, ja uważam, że to też jest coś w tym, bo ja też nie chcę powiedzieć, że na facecie musimy oprzeć całe szczęście, bo naprawdę można być e, em, z kobietą, która nawet nie powiedziałabym samotną, samą.
oczywiście. Dobrze mówisz. Oczywiście.
I naprawdę się pięknie realizować i pięknie żyć i być uśmiechniętą, radosną. Czyli może powiedzmy tak, że tą miłość trzeba wnosić w sobie i radość i wtedy jest się pięknym i szczęśliwym.
Oczywiście. Oczywiście.
Młodym, inteligentnym i tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście.
<laughs>
Powiedz, jak ty się odżywiasz, że taka jesteś piękna.
Piję tylko soki cały dzień.
To słuchaj, to ja też.
<laughs> Nie, słuchajcie, na Zanzibarze są takie owoce, soki.
To też.
Tu po prostu, no rozkosz, no rozkosz, no rozkosz.
Jest rewelacja. Tutaj naprawdę Jest zupełnie...
Ja jem bardzo zdrowo, a potem jem, wiesz,
Kotlety, kotlety schabowe.
schabowe w panierce i beza. I wiesz, no i leci. No tak to bywa.
A co to ba- Basia nam coś pokazuje?
Pilnujemy się, pilnujemy.
Po, poczekaj.
Okej, przerwa. Nie możemy uderzać w stół. Ja już zauważyłam. Okej.
A ja, e, że nie możemy, dobra, dobra, Basia nie chce, żebyśmy uderzały w, w, w stół, a ja myślałam, że jak ja mówię o kotletach schabowych, bo, bo moja menadżerka Basia, cudowna zresztą, którą ubóstwiam, ona jest, ona nie je mięsa w ogóle.
To tam utniesz gdzieś. W stół.
I ja myślałam, że jak ja mówiłam o kotletach schabowych, to ona po prostu się zbulwersuje i nas brzydko nagra.
O. No jest to sposób.
<laughs>
<laughs> No jest to sposób niejedzenia. Ja jem mało mięsa, wyobraź sobie. Mało.
Słuchaj, ty wiesz, że ja miałam propozycję kiedyś, żeby wystąpić w Tańcu z Gwiazdami. Słuchaj, ja ci powiem tak, nie, nie, ja w ogóle się absolutnie do tego nie nadaję.
Nie, wiem, wiem.
Ja, ja ci powiem dlaczego. Dlatego, że ja w ogóle jestem wspaniałym, genialnym y, obserwatorem. Ja kocham obserwować, jak ludzie tańczą. I rzeczywiście y, na przykład jak obserwowałam Agnieszkę Radwańską, która tańczyła w twoim tym programie, i tak, ja w ogóle zawsze mówię o tenisie jako tańcu i tenisie jako muzyce jazzowej, dlatego że w muzyce jazzowej jest strasznie ważny timing. Wiesz, trzeba wyczuć, kiedy zaśpiewać, jak podzielić i tak dalej tę, tę, tę muzykę, a tutaj trzeba po prostu wyczuć moment, kiedy należy uderzyć piłkę. I jeszcze do tego przewidzieć w sposób, jaki uderzamy piłkę, gdzie ona poleci i, i jak oponent zagra.
Co się stanie dalej, tak.
Rozumiesz? To jest najwyższa szkoła jazdy, żeby te, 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 tą, tę drogę jedną i drugą przewidzieć.
Mhm, tak. Przewidzieć.
I to jest, wiesz, to jest zmysł taki... Nie... <coughs> Ale się...
O, <laughs> proszę bardzo.
Zmysł, zmysł, zmysł improwiz, improwizacji, proszę Państwa.
Soczek, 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 soczek. <laughs>
To się nazywa improwizacja.
Improwizacja. W tańcu timing jest też bardzo ważny. Jest raz, jest dwa, jest rytm, ale zauważ, że pomiędzy raz i po dwa jest bardzo dużo czasu. I ta dziura między raz a dwa, czyli pewnie jak w muzyce jakaś cisza bym to nazwała, to jest wartość tańca.
Tak, tak.
W tańcu z gwiazdami y, większość tancerzy tańczy raz, dwa, raz, dwa, ale nikt nie tańczy pomiędzy, bo to jest już wyższa półka.
Aha. A, no tak, no.
I tutaj też o to chodzi.
A to jest...
Ale wracając do Agnieszki, powiem Ci, że bardzo ją podziwiałam i powiem Ci tak, uważałam, że dawała radę sobie bardzo.
Ja w ogóle zdębiałam, jak ją, wiesz, wow.
Wiem, że była pracowita tak samo bardzo. Ale powiem Ci, dlaczego podziwiałam ją dodatkowo za to, Że mając, wiesz, takie nazwisko, gdzie dobie w czasach, kiedy, wiesz, każdy ma prawo powiedzieć o tobie, o wszystkim, co chce, a ona poddaje się ocenie naszej, ludzi. I super, powiem ci, wielki podziw, wielka odwaga.
Tak.
Myślę, że dla niej też wielka przygoda, bo na pewno, powiesz, po tym czasie tenisowym, tutaj raptownie muzyka, tańczyła ze Stefano, ze wspaniałym partnerem, więc myślę, że myślę, że do dzisiaj na pewno Agnieszka bardzo miło taniec wspomina i naprawdę sprawiła się bardzo dobrze, bo ona ma to wyczucie też tego rytmu, czasu, tego, wiesz, i ma koordynację ruchową, a to jest strasznie ważne.
Pewnie, pewnie, pewnie. Tak. Tak.
No, bez tego to wiesz, ale nie ukrywam, że bardzo żałuję, że Ula nie chce tańczyć, chociaż e, muszę ją też zasmucić, bo gdyby niestety nie będzie, gdyby wypadła z rytmu, to ode mnie by było jeden.
Ojej, fantastycznie, fantastycznie. Bo już nie będzie tańca z gwiazdami. <laughs>
<laughs> Bez względu na naszą, no dobra, e, dwa by było dwa, bo się znamy, to bym tak da, jeden łaskawie dodała.
No, nie, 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 z rytmu to raczej nie, nie wypadnę. Nie, da, dałabyś mi piątkę, bo my się kochamy.
<laughs>
Ja bym ci też, jakbyś zaśpiewała fałszywie albo nie, nie wyczuła taktu jeden, dwa, trzy w jazzie, to też bym powiedziała, sam fakt.
Że w ogóle wyszłaś i śpiewasz, to jest cud.
Śpiewa i masz odwagę. <laughs>
Ale to powiem ci, w moim przypadku to tak jest, bo nie mam za bardzo głosu, więc raczej nie spotkasz mnie w żadnym śpiewającym programie. Nie będziesz musiała mnie oceniać, a ja ciebie.
Wow.
I dlatego nasza przyjaźń przetrwa, <laughs> słuchajcie, bo nie będziemy się oceniać.
Słuchajcie, naprawdę przetrwa, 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 przetrwa.
<laughs>
Powiedz mi jeszcze tak. Czy ja też tak pięknie wyglądam jak ty?
Wiecie co, jak, jak Ula zaczęła mnie się pytać, e, e, co robisz, Iwonko, cicho, co robisz, Iwonko, że tak pięknie wyglądasz?
<laughs> Nie, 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 nie. <laughs> Jestem, żadna obsesja. <laughs>
I tak mówię, no zawsze to, to kurtuazja, wypadałoby odpowiedzieć Ulu, ty również. A tak pomyślałam sobie, a nie, a ja nie powiem jej tego, niech teraz się domaga.
Bo, bo nie trzeba mi mówić, bo ja sama to wiem.
<laughs> Nie, słuchajcie, my wiemy, że jesteśmy piękne.
Po prostu nie, wie, wiesz, my mamy, wie, ja ty, wiesz, ja nie pamiętam.
Ulciu, sama wiesz, wiemy, ile mamy lat, wszystko, zdajemy sobie z wszystkiego sprawę, czujemy się rewelacyjnie.
Ja, <laughs> ja tylko pamiętam, kiedy idę na pocztę albo do banku.
<laughs> Na, szczę- na szczęście. Ty, tak, ty, ale to jest dobre, tak.
Ale powiem ci, nie.
Nie, muszę ci powiedzieć.
<laughs>
E, to jest dobre, jak się ma więc ja tak.
No, no, tak, tak.
Nie pamiętam, ile mam lat, więc jest nieźle. Nie widzę zmarszczek, bo mi się wzrok pogorszył i życie jest piękne.
Pewnie. Nie, nie.
I o to chodzi. Nie, śmiejemy się.
Słuchajcie, to jest największy sekret, żeby właśnie mieć dobrze w głowie, żeby mieć dobre myśli.
Mhm.
Wiesz, ja cały czas mówię, jak nawiedzona papuga cały czas.
Tak.
Bo stan umysłu najważniejszy. Nie, nieważne, ile mamy lat i w ogóle przestańmy się tym stresować.
Mhm.
A, a szczególnie kobiety. My, kobiety, jesteśmy po prostu tak otoczone tymi stereotypami, wiesz, oblepione tym, tym fatalnym błotem tych uwarunkowań, że tak, o, czterdzieści stara, pięćdziesiąt, o, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, to ona jeszcze żyje.
Mhm. No tak, tak.
Także patrzcie na nas. Ja, nie, ty jesteś o wiele młodsza ode mnie, ale
Ale wiesz, że... Ale Ulu, wiesz, że my same troszkę się w to też, nie tylko pan, panowie w to wrzucili, my same też się w to wrzuciłyśmy. My same, jako kobiety.
i wiesz co, nie, trzeba łamać to, łamać to.
I trzeba z tego wyjść, tak jak powiedziałaś. Każdy wiek ma swoje prawa, możliwości, radości moim zdaniem. Inaczej się czułaś, jak miałaś dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, inaczej teraz.
O, oczywiście.
I w każdym wieku po prostu czujmy się cudownie. I tak ma być.
Oczywiście.
Tym bardziej, że do mnie wiele rzeczy najpierw przyszło po czterdziestce, teraz po pięćdziesiątce, czy teraz, teraz czekam, co będzie po sześćdziesiątce. No taka prawda. Wszystko przede mną.
Słuchaj, ale to jest, muszę ci powiedzieć, że ja w tym roku kończę, i to już, to już mówię tam, bo siedemdziesiąt osiem lat, ale tak powiedzmy gdzieś od piętnastu lat, czy trochę może więcej, trochę mniej, nie wiem, naprawdę czuję, że żyję, że, i, że mogę robić, co mi się żywnie podoba, że niech sobie mówią, co chcą, czy wypada, nie wypada, w ogóle mnie to nie, nic nie muszę, cudnie.
I nic nie musisz, tylko chcesz.
I w ogóle, słuchaj, ja mam tyle rzeczy jeszcze do zrobienia, że, że to mnie tak ekscytuje, inspiruje. Wybudowaliśmy z Bogusiem dom. Mamy następny taki, w ogóle chcemy tam zrobić y, centrum kobiet, dla kobiet, wiesz, różne spotkania i wiesz, warsztaty.
Super.
Y, także w ogóle wow, mamy y, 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 dwa hektary ziemi, będziemy sadzić, będziemy siać, będziemy w ogóle...
Tak, i to wszystko właśnie przed nami. Ja wiesz, ja też chcę budować dom i tak samo tu kolejny i nie zatrzymywać się, spełniać swoje marzenia i robić wszystko, żeby one się spełniały.
Oczywiście. Koniecznie, koniecznie. Dokładnie. Dokładnie. I to też polecamy wszystkim, nie tylko kobietom, bo przeważającej czy, czy kobiety nas oglądają, no faceci też.
Mężczyznom też, tak.
Słuchajcie, my, my bez was nie, ciężko by było, no. My was kochamy mimo wszystko, mimo że rządzicie i to nie najlepiej w ogóle generalnie czasami.
Ostatnio, dobra.
<laughs> Nie mówmy.
<laughs> Niech wam będzie.
<laughs>
Ale tak, do wszystkich się zwracamy, że trzeba spełniać swoje marzenia, bo one się same nie spełniają.
Tak. Tak jest.
Trzeba wychodzić do przodu i y, patrzeć, co można zrobić po prostu.
Tak. I, i sobie i wyznaczać sobie cel, bo jak trafić? <clears throat> Jak trafić do celu?
Przyznam wam się, że Ula tutaj raz wieczorkiem namówiła mnie, żebym się zaczęła uczyć grać na pianinie.
Halo?
A że to było moje marzenie.
No, także
Ula? E, oczywiście nigdy publicznie, ale dla siebie.
słuchaj, Iwonko, więc yy, muszę ci powiedzieć, że jak się troszeczkę nauczysz, to ja się też nauczę śpiewać i zrobimy duet.
<laughs> I wtedy wam się nagramy. Oczywiście będzie za kilka to dobrych lat, ale no przecież wszystko przed nami.
Słuchajcie, no nie, zau- nie zauważyliście, jaką my mamy energię? Jakie my jesteśmy niezwykłe, jakie my jesteśmy pozytywne. Przede wszystkim jesteśmy pozytywne, uśmiechnięte, szczęśliwe.
Szczęśliwe, spełnione, piękne, cudowne.
I w tym, i, o, i, i w tym teraz ten okres jest trudny. Wiadomo, co się dzieje na świecie.
No,
Wiadomo, co się dzieje w Polsce. Jest nam ciężko, ale bądźmy dobrej myśli, bo tylko dobrymi myślami można rozwiać te chmury, które nad nami się skupiły, ale one są do...
no właśnie. I do przedmuchania, ale wiecie, co wam jeszcze powiem, jeżeli w szczególności oczywiście kobiety. Pamiętajcie, kochane, my nie mamy czasu na pandemię. My musimy żyć w takiej czy w innej sytuacji.
Ha, dokładnie, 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 dokładnie.
Więc trzymajcie się, w jakichkolwiek warunkach nie przyszło wam spędzać teraz czas. Szukać uśmiechu, szukać uśmiechu i jeszcze raz uśmiechu.
I uśmiechać się i rozdawać ten, podawać ten uśmiech dalej.
Mm.
Tak jak my to, my to robimy.
Mm. <laughs>
Papa! Mua! Kochamy was. Zdrowie. Halo! Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. I jeszcze tam jest taki dzwoneczek, wiecie tam. Trrr. I wtedy się dowiecie wszystkiego, co was kręci i interesuje i ciekawi.